Cześć, witajcie po dłuższej przerwie. Powiem Wam, że trochę się stresuję, ponieważ nie nagrywałam te 30 dni i mam wrażenie, że straciłam tą umiejętność mówienia do kamery. No ale okej, zostawmy to, mam nadzieję i się postaram i będzie dobrze. W sensie mam nadzieję, że będzie dobrze, bo się postaram, tak miałam powiedzieć. I dzisiaj ogólnie jedziemy w góry z okazji urodzin Kamila. Dzisiaj kończy swoje 23 urodziny. W ogóle jakby ktoś z Was nie wiedział, w ogóle tutaj jest Megi, która się bardzo niecierpliwi. Wie, że gdzieś jedziemy, bo widzi walizki, widzi swoje kojko, które jest zapakowane i tak dalej. Także właśnie jest też chyba mega podekscytowana. My ostatni raz w ogóle byliśmy w sierpniu na moich urodzinach w Zakopanem, a teraz będziemy właśnie jechać do Istebnej, do takiego fajnego miejsca, które zobaczycie tutaj na vlogu w swoim czasie. Kamil w ogóle o niczym nie wie, to jest jakby taka, można powiedzieć, niespodzianka. Wie, że jedziemy w góry, ale nie wie gdzie. Oprócz tego mam też dla niego mały prezent, w sumie takie można powiedzieć, że dwa. I mam nadzieję, że ten wyjazd będzie pierwszym takim wyjazdem od tego kolejnego lockdownu, który po prostu przyprowadzi taką aurę normalności i wolności. Jedziemy tylko na 2 dni, ale mam nadzieję, że to wystarczy, żeby poczuć się lepiej, trochę uspokoić myśli i potem wrócić do życia codziennego z pełnym powerem. Także zapraszam Was na dzisiejszego vloga i będzie to vlog urodzinowy. W ogóle patrzcie to. Tak właśnie wygląda wyjazd w góry. Mam właśnie takie sneakersy na sobie i odkryte kostki, ponieważ nie wysiedziałabym w zwykłych butach, takich wiecie, niby śniegowcach, niby jakichś takich Timberlandach w aucie, <laughs> dlatego ubrałam takie. Mam nadzieję, że nie zmarznę, bo będzie taka, że tak powiem, jedna miejscowa, do której musimy wysiąść i, że tak powiem, zmierzyć się ze śniegiem. Także mam nadzieję, że nie zachoruję i że będzie wszystko git. A teraz patrzcie to. Megi, jedziemy? Jedziemy? Ty wiesz, że my gdzieś jedziemy, nie? Boże, to jest takie w ogóle słodkie, że ona się tak cieszy z takich prostych rzeczy. Gdzie jedziemy? Tak się cieszysz, tak? Jedziemy w góry, nie? Cieszysz się, że jedziemy w góry? <laughs> Tylko nie spadnij z tych schodów. No nie powiecie mi, że to nie jest urocze. Dobra, aktualizacja. Widzicie to? Jakby <laughs> dosłownie przeszłam kawałek tylko do auta. Już mam brudne buty, bo jest chlapa. Dobrze, że ogólnie jest śnieg w górach i że właśnie nie ma takiej ciapy jak tutaj w Opolu, bo bez tego od razu bym miała brudne buty, tak jak zresztą teraz. Dosłownie byłam, dosłownie, no nie wiem, z 30 sekund w miejscu, gdzie było trochę więcej błota. Zresztą widzicie tutaj na wycieraczce, co się dzieje.
Cześć, słuchajcie, dziewczyna kazała mi dawać sobie włosy do góry, no i coraz bardziej sufit mi zaczął spadać.
Nic nie kazałam.
I teraz, patrz, i dać go góry kamerkę i teraz po prostu już siedzę w samym suficie, także jest super. Jestem takim pędzlem, który sobie maluje pod sufitkę, nie?
Pędzlem.
O!
Jesteśmy tak naprawdę już bliżej celu niż dalej i miałam w ogóle od razu po wyjeździe z Opola coś nagrać, a tak okazuje się, że w sumie zostało 20 minut drogi i zatrzymujemy się do bankomatu. Dacie w ogóle wiarę, że przez całą drogę w ogóle jedziemy jakby w stronę z Opola w stronę Gliwic i od Gliwic właśnie w stronę Ustronia.
Ej, tak.
Po prostu zero bankomatów na żadnym CPN-ie po drodze nie było i dopiero się zatrzymujemy właśnie koło Biedronki i to jest pierwszy w ogóle bankomat, który na tej drodze właśnie jest. Spodziewasz się, gdzie jedziemy? Oprócz tego, że w góry?
No to tylko tyle wiem, no weź ciepłe rzeczy, no i nic więcej nie wiem.
A wiesz, gdzie teraz jedziemy?
Przed siebie.
A zostało nam 23 minuty drogi i 22 km. I myślisz, że gdzie się wybieramy?
Znaczy nie wiem, bo powiedziałeś, że to nie jest docelowe miejsce, tylko to jest jakieś miejsce, gdzie tylko zahaczamy o coś, bierzemy posiłek i jedziemy dalej. <laughs> Po sushi jedziemy teraz, tak sobie strzelę.
Czemu po sushi?
Nie wiem, no mam ochotę na przykład teraz, o, mam ochotę na sushi.
Masz ochotę na sushi? A na co jeszcze masz ochotę?
Na co jeszcze mam ochotę? Na kotleta schabowego z ziemniaczkami i mizerią. Swojsko, zakopiane, ja o, jeszcze oscypka bym mógł zjeść.
No, oscypek to swoją drogą. A na coś jeszcze masz ochotę? Do jedzenia?
Nie, to wszystko.
Naprawdę nie masz na nic innego ochoty? No to cię rozczaruję.
Nie.
Jedziemy do restauracji.
Nieprawda.
Prawda.
Nie.
Prawda.
A czemu mnie rozczarowałaś?
No jedziemy do restauracji, bo nie ma tam kotleta schabowego.
A skąd wiesz?
No bo wiem, wszystko wiem.
<laughs> Już całe menu masz opanowane?
Ja mam zaplanowane wszystko.
Ty wchodzisz i mówisz tak, dwójka 14 tam i do picia jeszcze lemoniadę daj. Dużą, dużą.
Ej, lemoniady chyba nie mają. I co, nie wierzysz mi, że jedziemy do restauracji?
<laughs> Nie, myślałem, że to żart.
Do środka, zjeść, do restauracji.
To tak, można?
No właśnie nie można. Oficjalnie nie można, ale w praktyce i patrząc się na nasze prawo, to tak, można iść zjeść do restauracji, no. Więc jakby stwierdziłam, że będziemy wspierać przedsiębiorców w normalny sposób i żeby trochę było normalności.
Wow.
Ja po prostu nigdy nie miałam sytuacji, żebym ja w swoją rodzinę albo w twoje po prostu nie poszliśmy normalnie czegoś zjeść.
Faktycznie.
I stwierdziłam, wyszukam jakieś miejsca i w górach okazuje się, że bardzo dużo różnych restauracji się pootwierało i normalnie przyjmują klientów, jeżeli się do nich po prostu zadzwoni i ustali termin.
Wow.
Także jedziemy jeść.
Okej. <laughs> Okay. Jest! Super!
Co tam sobie dobrego wziąłeś?
Zobaczycie.
Zapomniałeś.
<laughs>
Zapomniałeś, prawda?
Mam jakieś policzki wieprzowe, no więc po prostu zobaczycie.
Z?
Z kluseczkami.
A co tam jest? I?
Żeby pseudo było tak właśnie swojsko.
I sosem z pieprzu zielonego.
I z zupką. <laughs> Połową.
Baby, don't throw. Just like me, to mess up a good thing. Another night And I don't even know when we became this way. Now you're acting so different than when back when we had it easy. Now you don't believe.
Jak ci smakowało? Ja już nie mogłam, Kamil wziął ode mnie ostatnie mięsko i mu śmieje się.
Ja się tak delektuję, myślałem, że to normalnie mnie pytasz bez nagrywania.
I Kamil powiedział, że mięsko zjedz, ziemniaczki zostaw. Komu też tak babcia mówiła, moja babcia całe życie, nie? Po prostu mięsko najważniejsze, a wszystko co jest z węglami?
A rodzice też ci tak mówili?
Co?
Rodzice też ci tak mówili?
Chyba nie. Ale babcia zawsze, nie?
Mi też nie. Babcia tak.
Typowa babcia po prostu.
Babcia mi mówiła, zjedz wszystko. Ona mi nie mówiła, że to i to. Ja nie miałem wyboru. Wszystko jest zjedz.
<laughs> Pokażę wam coś naprawdę sztos. Jestem w toalecie. Jakbyście nie wierzyli, to jest spłuczka. Słuchajcie, słyszycie te dźwięki? To są ptaszki, które są jakby po wyjściu tutaj na korytarz do jakby głównej takiej umywalki. Są tutaj takie budki, <laughs> czy tam karmniki, takie drzewka i właśnie takie imitacje ptaszków na gałęziach, które po prostu tutaj ćwierkają. Jak w lesie. Coś pięknego. Pierwszy raz coś tego widzę w restauracji. Naprawdę fajna sprawa. Urocza. Co, najedzony? <laughs> Tak, wiesz, na spontanie włączyłam kamerę i to taki przerażony.
No.
Pierwsza sekunda.
Zawsze tak ostatnio właśnie, aż teraz właśnie i tak właśnie reaguję. Tylko raz byłem gotowy na to, zupełnie gotowy.
Pokażę wam coś pięknego. Patrz. No przecież jaki klimacik w ogóle cudowny, nie? Śnieżek, zachód słońca, góry tam widać piękne. Świat od razu jest piękniejszy, kiedy można normalnie iść sobie bez maseczki, wyjść do restauracji i poczuć tą normalność. Jednak warto zrobić fotę, nie? Ej, ty jesteś taki przerażony po prostu.
Jednak warto było zrobić krok, bo ja tam stałem przy tym wejściu, zupełnie nie wiedziałem, dlaczego tam tak naprawdę stoję. No i co?
Wow! Wow!
O! Pod kark to wpadło! <laughs> Ale sobie odwaliłem!
Masz to na włosach.
O wow, nie, ja mam na plecach całych to! Ja myślałem, że to fajne ujęcie będzie i zrobię coś dobrego w końcu tutaj u was! <laughs> Ała, co?
Czekaj, z włosów ci to wezmę, a ty masz jeszcze tak ładnie na żel to zrobione.
No, na włosach to jeszcze nie czuję w ogóle, ale na plecach...
Okej.
Dobra, idziemy szybko.
Z tym pięknym widokiem. Pierwszy śnieżek za karkiem. Kiedyś tak się ludzie nacierali, nie?
No nie ma.
To było straszne.
Tak.
Masakra. Chciałam sobie zrobić zdjęcie, nie? Nagranie.
Okładka, check.
But how can I lose you now? Whoa, oh, the silence is way too loud. Yeah, 'cause I won't be okay without you every
Ale się stresuję trochę.
Dlaczego?
No bo dojeżdżamy właśnie powoli na miejsce i się zastanawiam, czy ci się podoba, dlatego będę obserwować cały czas teraz twoją reakcję.
Moja reakcja jest taka, że cały czas nam się gość trzyma na dupie od jakichś 10 km. Nie może tutaj wyprzedzić, ale będzie się trzymał, nie? Ja w tym momencie mogę po prostu tylko zwolnić.
Tak, tu jest wjazd, no.
Serio?
Tak.
No, czyli ty tu już byłaś, easy.
Ale czekam na twoją reakcję. Kurde.
Kurde, ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Czy tu mam wjeżdżać?
No właśnie chyba tak.
Patrz!
Nie możesz wjechać?
Z dwójki?
Serio?
Nie.
Nie możesz wjechać?
Nie, do końca gaz. Tylko koła boksują, czujesz?
To gdzie ty chcesz stanąć? No czuję przecież, cała latam.
A wiesz, co jest najgorsze?
Co?
Czekaj, spróbujemy coś.
Ale bez jaj, bo tu nie ma nigdzie indziej parkingu, tylko chyba tam na górze, nie?
No ale tutaj jest w ogóle bus, tutaj nie ma miejsc, ej. Ciekawe. Jesteście z Megi? Nie, bez. Wow, przemieliliśmy to miejsce. Patrz, co się dzieje z autem. Nie! Tutaj już tak blisko i dalej spadamy! Jaka siara, kurde, trzeba było mieć 4x4.
Ogólnie jesteśmy w takim miejscu, zaraz zobaczycie więcej.
O.
Ale no, jakby to są takie domeczki, <laughs> ale musimy...
Okej, czyli to wszystko jest osobno, tak?
Tak. Ale najpierw musimy tu wjechać. Stwierdziliśmy, że... Znaczy Kamil stwierdził.
Nie, nie ma jeszcze co się cieszyć.
Ale wjeżdżamy tyłem, o to chodzi. I możliwe, że się uda. Patrzcie, jak tam ładnie.
Ja! 40 i nic. Już koniec.
No co ty?
<laughs>
Nie, no nie wierzę. Kamil, to gdzie my zaparkujemy?
A tyle jesteśmy od miejsca, ale tu i tak, jakie jaja. O kurde, pierwszy raz jestem w takiej sytuacji, że nie mogę gdzieś wjechać. Możesz nas pociągnąć, kolego? Ej, ja myślałem, że tyłem wyjdzie, nie?
A few moments later.
Dobra, jest postęp. Kamil tutaj właśnie odjeżdża. Pan mu też tą ciężarówką odjechał. Także coś może zaraz z tego będzie. <laughs> Jak Kamil zaraz we mnie nie wiedzie. A tu jest tak ślisko, ale dalej w tych sneakersach. Jeszcze z górki właśnie schodzę. Patrzcie to. Jakość, co? Ledwo.
Ledwo, ledwo, ale coś tam weszło. <laughs> Kurczę.
Masakra.
Znaczy wiesz, bo akurat tak to jeszcze git, bo zjeżdżasz i jesteś tutaj ten. Spoko, ale właśnie lol, jakie to jest dziwne uczucie, jak to auto tak z tobą w ogóle nie współpracuje.
Ja i moje sneakersy ciąg dalszy. Patrzcie, jakie ładne domki tutaj są. Przy takim pięknym tutaj lasku. Cisza i spokój.
Wiecie, po prostu nawet się nie spodziewałam, że jakby niektóre miejsca w Polsce mogą tak pięknie wyglądać zimą. W sensie nie wiem, czy wy odnosicie takie wrażenie, ale w lecie w ogóle góry wyglądają inaczej, a w zimie mam wrażenie, że jeszcze to wszystko wygląda bardziej magicznie. No nie powiecie mi, że tu nie jest pięknie. Jestem po prostu zachwycona, że udało nam się znaleźć coś i właśnie urodziny Kamila możemy świętować w tak pięknym miejscu. Oczywiście z różnymi naszymi przygodami, bo jakby inaczej. No i zaraz wam pokażemy ten taki domek, jak on wygląda w środku. My akurat mamy takiego jakby mini boxa, nie tego standardowego większego, bo tylko te mini boxy dwa zostały do wynajęcia. Dlatego będziemy w takim maluchu. No ale mimo wszystko fajnie, że w innym miejscu, a nie w domku. Kamil pożyczył łopatę. Zaczynamy odśnieżanie. Ej, wdepłam oczywiście. Musiałam wdepnąć, nie? Bo dzięki, Kamil, bo tak to ogólnie bym tu nie mogła przejść, a dzięki tobie mogę tu chodzić.
No wiem, no właśnie dlatego to robię. A ja dla siebie bym tego nie robił.
Aha! Znaczy dobrze, że mam buty na zmianę, nie oszukujmy się.
No, no.
Bez tego byłaby lipa, nie?
No tak. Już ci odgarniam, spoko, nie martw się.
No, patrz!
Jej.
Znowu weszłam do tyłu prosto w to.
No ty uciekasz przede mną?
Patrzcie, jak będę robić tak, to ona będzie tak śmiesznie odskakiwać. Załóżmy, że już tak robię, nie? Patrzcie.
Jak se pościelisz?
Tyle śniegu! Ty nie widziałaś jeszcze tyle śniegu, co? Mamy domek numer 5. Póki co widziałam 1 i 2. Kurczę, kaptur mi... No nie. No bo próbuję się nagrać i oczywiście szalik mi spadł.
No, bo próbuję nagrać wszystko ten.
Sorki. Tu jest piątka.
A tu jest piąteczka.
A kurde.
Co, odśnieżyć ci? <laughs>
No ja pierdzielę, nie?
Nie.
Jakby tu jest piątka, a żeby tam dojść, jest znowu tyle śniegu. Mieliśmy w takim sejfie takie kluczyki. Ogólnie fajna sprawa i w ogóle panowie przed chwilą mi tutaj utorowali normalnie <laughs> przejście, bo bym miała po kolana tego śniegu, a oczywiście sneakersów ciąg dalszy. Nie wiem, już powiedziałam tego w tym vlogu.
Snickersy, no. Po prostu wstawiaj snickersy tyle razy, ile powiedziałaś.
Tak.
<laughs>
O, właśnie, mam dla was zadanie. Ile razy wymieniłam <laughs> słowo sneakersy w tym odcinku? No, jak ktoś policzy, to będzie nagroda.
O, jest zamknięte.
Jeszcze nie wiem jaka.
W końcu, patrz, zamknęło się po tych...
To patrz.
O.
Masz klucze? Patrz, ona ucieka, nie? Ona tak pokocha śnieg. Ona w ogóle tutaj było pełno śniegu, ona sobie stąd zeskoczyła jak do basenu, nie?
No wskoczyła jak do basenu. Weź coś zbierz na obiadek. Aha, jeszcze tu. <laughs>
Uwaga, uwaga. Jak tam?
Nie wiem, panie przodem.
Ja przodem? Ale malutkie to jest.
Serio?
No, malutkie.
Ale urocze.
Tam jest łóżko.
Tak, no i masz takie okienko na las. Fajne, nie?
LOL, lol.
No to jest taki boks. Ogólnie zaraz o tym opowiem więcej.
Ale szok.
Was w najmniejszej chyba klitce, w jakiej byliśmy. <laughs> Naprawdę, ja nie wiem, czy to ma, nie wiem, 15, 16 metrów kwadratowych. Łącznie z kuchnią, salonem, sypialnią i tak naprawdę jeszcze łazienką.
Ale jest mega piękny klimat.
Jest to taki właśnie domek, który wam pokazywałam. Pokażę wam teraz, pokażę wam z zewnątrz, o to mi chodzi.
O, to już, to wszystko. To już wszystko. <laughs>
Teraz pokażę wam. Tutaj jest taki prysznic z
Oj, dawno nie budowany było.
okienkiem.
No. Proszę w tutaj.
No, zlew, toaletka.
Toaletka, wiesz, ja takie coś dawno słyszałem temu, kiedy ty dawałaś twarz. Ja mówię, ty, tu jest toaletka, a miejsca na szafę nie ma.
Nie no, jest, właśnie jest taki ukryte coś.
<laughs> Nie no, jest. Nie, my tutaj, nie mów. My tutaj szarpiemy, szarpiemy, nie wiem, Aga to prawie wyrwała, ja mówię, czekaj, zobaczę.
Tak.
Tu jest szafa. Ona, o, super.
Tak, to jest taka szafa na kurtki, jakieś walizki i tak dalej.
<laughs>
Tu jest taka malutka kuchnia z lodóweczką, która w ogóle lodówka jest nieproporcjonalnie duża w ogóle. Tak, wzięłam.
O,
Wiedziałam, że tak będzie, że się ochota na słodkie, a mi cały czas jest niedobrze, bo się tak najadłam w ogóle, nie?
wow. No.
Tutaj jest właśnie takie coś na buty, tu jest wejście, telewizor, taka kanapa. No i chyba najlepsza rzecz, jaka tutaj jest i o co w ogóle w niej chodzi, to jest właśnie łóżko przy takim dużym oknie. Potem wam pokażę, albo raczej w sumie rano wam pokażę, jak to wygląda.
Jeszcze spoko są tutaj te szafki. Na dole, pod łóżkiem.
Jakie szafki? A no tak, szafki, no tutaj są szafki. No w sumie to jest jedyna taka szafa, gdzie można ulokować jakieś swoje złożone rzeczy.
No.
No a tutaj ten widok na pewno wam pokażę rano, bo teraz już jest ciemno i są rolety na dole, ale ogólnie stąd widać właśnie las i góry, także naprawdę i tak, i tafle śniegu i naprawdę wygląda to super.
I tafle śniegu.
I właśnie są fajne takie pikowane tutaj obicia, jest tutaj też światełko, można je zgasić i jest tak mega przytulnie. A tak można sobie poczytać czy coś.
No.
Szkoda, że jeszcze tu nie ma telewizora, nie? To by było tak na wprost.
Albo właściwie tylko tam. Albo na przykład chociaż to, kurczę, tu, a to tu i <laughs> A tu siedzisz, siedzisz i...
No. Tak, no to jest minus. Ten telewizor jest pod samym sufitem.
O, ukryta prawda, dzisiaj dwa odcinki oglądam. Kończysz i ała, kurde, ała! Idę się przewietrzyć.
No a tu kojko dla Megi daliśmy, bo ona się...
<laughs> Bo się najbardziej bezpiecznie tam czuła.
Tak, tak.
Nie wiedziała, gdzie ma się ulokować i poszła pod stół, nie?
Dokładnie.
Buda dla psa. No, że ja się sam trochę czuję jak w jakiejś budzie, ale takiej ekskluzywnej, to jest przepięknie.
No, no, jest ładnie, fajnie. I co, podoba się?
Pozdrawiam. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba.
<laughs> Co to?
3 razy tak dziękuję. Dzisiaj.
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs> No, no śmiesznie, no.
Co za człowiek.
Pierwszy raz coś takiego dostałem, pierwszy raz biżuterię dostałem. Pierwszy raz kolczyk, przed chwilą zrobiliśmy takie, przed chwilą zrobiliśmy takie zdjęcie mega, mega nietypowe.
Łańcuch, no. To jest kolczyk. No, pochwal się tym jednym zdjęciem, bo jest ładne. To jest kolczyk taki na magnes. Wiecie, o co chodzi, że nie trzeba przekuwać uszu, tylko właśnie ma się na magnes taki kolczyk.
I tak kamień się prezentuje w kolczyku i w tym łańcuszku. Kupiłam mu, bo zawsze coś mówił, że zawsze chciałby mieć coś takiego, ale nigdy jakoś by sobie sam nie kupił. I też jakby kiedyś mu mówiłam, to sobie przykuj to ucho, przecież to fajnie wygląda u chłopaków. A on mówi, nie, bo ja nie wiem. No i akurat to jest taki test sprawdzający, czy by ci to pasowało. Ogólnie na początku tak nie swojo, ale czym dłużej to miałeś przed chwilą na sobie, to było okej, nie?
Tak.
A teraz zdjąłeś, bo zaraz będziemy...
To już w ogóle nie czułem, jak zdjąłem, to też nie czułem, ale to czuję, że lżej jest. O Boże. Aga straciła sklep, mówi 35 km do pierwszego sklepu. Ja mówię, ile będziemy jechać godzinę? A ostatecznie okazało się, że lewie...
Że 2,5.
Tak.
No, więc nie jest tak źle, więc zaraz będziemy się wybierać. Ogólnie tam na zewnątrz jest ciemno. Może jeszcze pojedziemy gdzieś na jakiś stok sobie, bo teraz wszystko jest takie ładnie oświetlone, ale po prostu na tej kamerze nie będzie to dobrze wyglądać, więc dlatego dzisiejszego vloga już kończę na tym, co jest.
Oświetlone, no. Ale możliwe, że jeszcze nie wjedziemy na podjazd, bo teraz jest już totalnie ślisko i Aga to nagra, bo będzie tak zabawnie i śmiesznie, że zaparkujemy w ogóle na środku ulicy i to...
To już się żegnamy i widzimy się jutro.
A to vlog z trzech wyjazdów? Jeden wyjazd? Jeden vlog? Czy...
Może będą dwa vlogi. No, będą dwa vlogi, bo chyba
Bardzo dobra robota. Jeden. Zrobiłam mu...
ręka już boli, weź może ty trzymaj.
Ja wezmę. Jeden. Szok! Zrobiłam mu niespodziankę na prezent. Nic nie wiadomo. Drugi. Jego urodziny. Zobacz, jak zareagował. Trzeci. Po prostu zwykły dzień, daily vlog, powrót do vlogów.
Nie, no trzeciego nie będę nagrywać, a jak już to właśnie ten jutrzejszy z tym trzecim, a ten urodzinowy po prostu.
Nie. Osobno, samotnie, sam, teraz, dzisiaj.
Tak. Dokładnie. Także widzimy się w następnym vlogu.
Ale ładnie, takie przejście urocze, tak kochane.
Siema.
Siemano.
Do you really wanna leave me all alone tonight? Don't make me chase you into the moonlight.